Witam was z dzisiejszego odcinka. Dzisiaj oceniamy sobie skiny karnetowe. Wiem, że to nie jest moje konto, będziemy to oceniać na koncie Jacobi, Jacobika właśnie. No i jakby, no bo on tak fajnie to pokazywał ten karnet, mi się to spodobało. Yy, no i ogólnie yy, pewnie myśleliście, że pierwszy odcinek z tego sezonu to będzie jakaś gra solo, ale też bym chciał wam powiedzieć, że nie liczymy już tych królewskie zwycięstwo hashtag jeden, hashtag dwa, hashtag trzy, no bo to już męczy, a od ostatniego hashtagu chyba zrobiłem już dwadzieścia winów, no więc, no, no więc to według mnie męczy trochę, no i yy, oczywiście zasubskrybujcie kanał, yy, klikacie ten czerwony przycisk, żeby stał się szary, zostawiajcie łapki w górę, no i yy, przechodzimy zaraz do oglądania. A jeszcze jedna rzecz, pozdrawiam Krzyku T Q, jeśli to oglądasz. No dobra, no pierwszy skin, Charlotte. Mój brat już ma karnet, ale ja nie mam. No ale bardzo ładna Charlotte, mi się, jakby mogłem ją jeden raz zagrać, mi się ona podoba. No nawet spoko skinek, nie? No jakby, no ona jest tylko w jednym, w jednym, tylko mi się ten, nie podoba jedna rzecz, nie, znaczy nie podoba mi się ten styl do niej, jakby aż tak bardzo. To jest ładny, no ale mi się bardziej podoba ta klasyczna i ona teraz jest spocona tak w ogóle. Okej. Tutaj mamy rysunkowa ryba. No to jest zajebisty skin, totalnie mi się podoba. Yy, no i chciałbym wam powiedzieć, że jakby są do niej takie style, że jakby wybieramy na przykład Midasa, to on będzie miał czarne ubranko i będzie złoty. Na przykład wybieramy sobie, załóżmy tego, siorb, tego siorbowego gościa, to będzie niebieski i będzie miał czarne portki. No a mi się najbardziej podoba ta... Yy, no nie wiem, znaczy to bym musiał pokazać, zapomniałem nazwy. No ale no mi się tam podoba ta ryba. Dobra, przechodzimy do kolejnego. Kolejne to jest taki fajny kilof. Ej, mi się bardzo on podoba. Serio, na razie gram tym, yy, yy, tym picielem U R, no bo to też jest bardzo ładny kilof. Ale chciałbym wam powiedzieć, że właśnie jakąś grę, kolej, jakoś, jak będziemy nagrywali jakąś grę, to jak na przykład robimy coś z krzychem, z krzykuchem T Q. A i właśnie, nie będę jednak nagrywał wyzwań, bo myślałem, że to będą wyzwania tygodnia, a tu się chyba bierze tylko od N P C-ów. No dobra, yy, dalej. O kurde, patrzcie, paląca katanka. Jakby ja ten odcinek już Jacoba oglądałem, no bardzo ładny kilof, bardzo mi się, bardzo mi się właśnie ta paląca podoba. I kolejne to będzie ta Charlotte, tak. Charlotte Zaklęty Duch, no nawet spoko skinek, jakby, no mi się on podoba, on jest dosyć, znaczy, no wiecie, no mi się bardziej podoba tamta, no ale taka jest taka se.
<clears throat> Przepraszam. No więc okej. No, potem mamy Kor. No Kor też bardzo ładna. Okej, dalej. Y, Fla, y, Fabio lśniąco grzywy. Yy, no powiem wam, to jest mojego, to jest ulubiony brat mojego, znaczy to jest ulubiony skin mojego brata z tego karnetu. No, no według mi, on mi się totalnie nie podoba w tym różu, ja wam zaraz powiem, jaki mi się podoba. Ten jest jeszcze spoko z tych koni. Znaczy tamten złoty koń. Czekajcie. A tutaj przewinę. No i te, o, ten złoty koń, mi chodzi o to, że jakby, no patrzcie, no ten jest już bardziej spoko, ale mi się najbardziej podoba z tych dodatkowych <coughs> przepraszam, z tych dodatkowych nagród yy, koń, yy, ten, wiecie, yy, ten ognisty, wiecie o co chodzi, nie? <laughs> Lajka. Dobra, dalej mamy, co to jest Jut Beszympański? Znaczy ja to widziałem, no to jest jakaś według mnie dziwna małpa, ale mojemu bratu to się podoba. Dalej mamy Torin. No, mi się tak, mi się tak średnio podoba ten skin, a mój brat mówi, że ma dziecięcą buźkę. Dalej mamy taki, taki tam był kill off, o, fajna emotka. I na koniec karnacz. No więc dobra, to było wszystko, co chciałbym wam pokazać w tym odcinku. Ogólnie ten karnacz według mnie jest też trochę przesadzony. No dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. A w kolejnym odcinku będzie offroad i pamiętajcie, odcinki są co dwa dni. Będzie offroad hashtag dwa z Need for Speeda, a następnie będziemy nagrywać, e, jak gramy grę z Krzychuchem T Q. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Bajo.